Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu mangowym na moim kanale. Jak możecie zauważyć, tym razem mamy do czynienia z przeważającą liczbą tomów pozyskanych ze sklepu Mangastore, które należy do Kotori. Jednakże tutaj się przejawiają jakieś pojedyncze tomiki, które nie są z tego, jakby z tych dwóch paczuszek. Zaraz zobaczymy, co tam dokładnie się znajduje. Także przechodząc po prostu do unboxingu, od góry polecimy od najmniejszej jakby paczki od, od Mangastore. Jest tutaj, mogę już powiedzieć, pojedynczy tytuł, który już jakiś czas temu zamówiłem, ale jakoś z tymi unboxingami mam takie problemy, że nie mogę sobie trudności z uzyskaniem dobrego czasu i miejsca na, na odpakowanie tych, tych tytułów. Także tutaj będzie jednak potrzebne jakieś ułatwienie. Ale już weteran unboxingów to wiem, że tutaj nóż i nożyczki wszystko rozwiążą w tych paczuszkach pakowanych od wydawnictw. Nie tylko, ale tutaj kurczę, trzeba będzie trochę bardziej powalczyć niż sądziłem. Kurczę, jak to ciężko jest wy- wyciągnąć tak długi karton z kartonu. No ale dobrze, to jest, świadczy o tym, że dobrze jest pakowany, nic się z tym nie powinno zdarzyć. I na światło dzienne ukazuje się tytuł zwany Edenem. Od wydawnictwa Kotori w twardej oprawie. Troszeczkę mój asortyment nożowo-nożyczkowy odłożę, chociaż chyba jednak będzie on potrzebny. Nie, udało się znaleźć foliówkę i folia bąbelkowa, jak zawsze spoko. Mamy tu do czynienia z paragonem. To wyrzucimy paragon. Tytuł Eden w twardej oprawie, tylko można pozyskać w preorderze. Trochę mnie to boli, gdyż no, trzeba jakby na bieżąco wszystko kolekcjonować u nas w Polsce, żeby dorwać twardą oprawę. Nie ukrywam, że od paru lat uważam, że twarda oprawa jest po prostu lepsza od miękkiej czy półtwardej. Po prostu, nie wiem, kiedyś miałem uprzedzenia dotyczące tego, że dziwnie się to czyta, że może troszeczkę niewygodnie, ale po paru tytułach, głównie książkach, które czytałem w twardych oprawach, przekonałem się, że jest to po prostu dla mnie lepsze. Ale no to każdy ma swój, swoje doświadczenia z tym związane, możecie swoje napisać w komentarzach. Tutaj jest dodawany do preorderu pocztówka. Pocztówka, która się prezentuje właśnie w ten sposób. Fajne, bardzo dobrze, że, że nie tak samo jak tutaj wygląda chociażby Strona tytułowa. Ale no to pocztóweczka. Sam Eden. Czemu go pozyskałem? Plus osiemnaście lat, także trzeba uważać na patrzenie, czy, czy mogę coś tutaj Wam zaprezentować. Pozyskałem ten tytuł ze względu na to, że słyszałem dużo dobrych opinii, też o samym autorze, Hiroki Endo. To samo wydanie bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj mamy wytłuszczane napisy samego tytułu, jak i autora, i po prostu grzbietu. Tutaj już nie, nie mamy z, czym, z, z, z tylnią stroną tytułu, nie mamy czegoś takiego z tym do czynienia po prostu. Natomiast pozyskałem ten tytuł głównie ze względu na dobre oceny, ładną kreskę znajdującą się, jak i zaciekawiło mnie trochę takie postapokaliptyczne mm, środowisko, w jakim znajduje się ten tytuł i z jakim muszą się zmierzyć bohaterowie. Nie jestem jakimś wielkim fanem tego w, po prostu w popkulturze, ale uznałem, że szanowana manga mm, zasługuje na to, żeby chociaż sprawdzić ten pierwszy tom, który u nas w Polsce wydają i ewentualnie zobaczyć, czy warto sięgnąć po kolejne. No i myślę, że, że po przeczytaniu tego pierwszego tomu wyjdzie w praniu, czy, czy, czy zabiorę się za, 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 za zakup kolejnych tomów, bo jednak jest to jakieś dość spore obciążenie finansowe, bo u nas w Polsce te wydania, jeżeli chodzi o twarde oprawy, są bardzo y, drogie w porównaniu do, do miękkich. I tak to, tak, tak to się prezentuje. Ja szczerze powiedziawszy mam jakieś takie... Mm, odnoszę wrażenie, że od kilku lat, no może przez to, że się starzeję, coraz bardziej mi się coś ciągnie do, do, do tych starszych tytułów, można nazwać w pewien sposób klasyków i myślę, że Eden można do tego typu utworów, tworów za, zaliczyć. Jeżeli chodzi o warstwę fabularną, to jest mniej więcej o tym, że jakaś choroba się pojawiło, pojawiła, mało osób jest na nią odpornych, jeżeli są odporni, to muszą mieć wszczepy albo są kalekami i no po prostu wiele osób poumierało, a reszta walczy o to, o przetrwanie między sobą, też walczy o to, żeby pozyskać chociażby jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Także mocno postapokaliptyczny, ale też cyberpunkowy świat, także połączenie tych dwóch tworów to jeszcze można pokazać. Po prostu mnie zaciekawiło. Zobaczymy. Tytuł sam ma, mogę Wam powiedzieć, ile stron. Jakby wydane. Zdaje mi się, że to jest dwa w jednym, a nie jestem pewien. czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści, także spore tomiszcze. Z pewnością będzie ładnie się prezentowało na, na półeczce. Jednakże troszeczkę ubolewam na tym, że jest to po prostu białe i takie pomarańczowo-czerwone napisy. Wytłuszczone fajnie, ale jakby Takie jednolite, jednolite, żadnych takich ekscesów nie ma dotyczących tego tytułu grzbietów. A fajniej, bardziej urozmaica to na, na półce niż takie białe, napis pomarańczowo-czerwony. Ale no, liczy się zawartość, tak? Jak to, jak to można e, ująć. Myślę, że to lepsze jest określenie niż to, jak grzbiet wygląda. No, nie, nie kupujmy dlatego jakiś tytułu, bo, bo grzbiet mają ładny. No, jakieś tak kupiłem pierwszy tom Dragon Balla, ale no to nieważne. Przechodząc dalej, mamy tu do czynienia, z, polecimy z tym. Dwa tomiki, pierwszy i drugi, Oblubienicy Czarnoksiężnika, które pozyskałem nie, nie jeszcze dawniej chyba niż Eden. I to leżało po prostu, żeby, no tak uznałem, że głupio by było otwierać, czy też prezentować jakiś tytuł, który ma tylko dwa tomiki na kanale, dlatego poczekałem sobie, na, aż się tego uzbiera więcej. Oblubienica Czarnoksiężnika. Czemu? Ja powiem tak, nie wiem, czy to kiedykolwiek mówiłem, ale istnieją na polskim rynku dwa tytuły, które ja ubóstwiam, ale boję się je zbierać przez ich długość i po prostu znajomość animacji. Pierwszym z nich jest Noragami. Noragami, ja pokochałem animację, pokochałem, co tam się działo, bohaterów, jak i historię i uważam, że jest to bardzo wartościowy tytuł, ale to ma dwadzieścia dwa tomy. Ja się, znając fabułę po części, bo to nie jest jeden do jednego z tego co wiem odtwarzana e, historia, to ja się po części boję, że no, że znam tą historię i że mnie nie wciągnie tak bardzo. Ale tutaj nadarzyła się okazja, bo jak mówiłem, drugim tytułem jest Oblubienica Czarnoksiężnika, która też miała animację, chyba dwudziestoczteroodcinkową serię T V i która bardzo mi się spodobało za, za klimat, za, za, za środowisko, w jakim jest przedstawiane magii czarnoksięż-, czarnoksięstwa. Zresztą też bardzo mi się podoba, że jest tutaj wyróżnione, jeżeli chodzi o podział na magów, czarnoksiężników. Bardzo płynnie jest to przeprowadzone i nakreślone bardzo fajnie, co, co, co wywarło na mnie dość duże wrażenie, dlatego o tym pamiętam w ogóle. Ale też jakby wszystkie jakby stwory, czy jakby magiczne rzeczy, które się tutaj dzieją, są po prostu cudowne. I kto nie czytał, nie oglądał Oblubienicę Księ-, Czarnoksiężnika, to po prostu serdecznie polecam, gdyż jest to tytuł... Kurczę, nie wiem, co wam tu pokazywać. Dobra, lecimy od początku po prostu, jak to wygląda. Historia opowiada mniej więcej o tym, że nasze Oblubienica czarnoksiężnika trafia pod skrzydła e, czarnoksiężnika i zostaje w pewien sposób przez niego wychowywana, gdyż dostała się kiedyś tam do, do, na, na czarny rynek i została sprzedana. Czemu? Dlaczego? To już jeżeli nie znacie tytułu, to sami się możecie przekonać, czy to w wersji mangowej, czy animacyjnej. Jednakże no, ja, ja polecam z tego miejsca no, serię T V, bo mi się bardzo podobała, ale tutaj widać, możecie sami zauważyć, że, że manga nie odstaje, jeżeli chodzi o jakiekolwiek rysunki czy coś w tym rodzaju. Bardzo ładnie się to prezentuje i no ja, ja pozyskałem dwa, dwa tomiki. Też po prostu nadarzyła się okazja, żeby od kogoś to odkupić i sprawdzić, czy wejście w ten świat jakby za, za, za pomocą medium, jakim jest manga, spodoba mi się na tyle, żeby kupować po prostu kolejne tomy, gdyż serii T V jak nie było widać, tak nie widać kontynuacji. Podobnie jest z Noragami i chyba trzeba będzie w końcu się przełamać i zacząć zbierać te, te tytuły. Dlatego też dwa tomiki Oblubienicy Czarnoksiężnika lądują jakby u mnie na, na, na półeczce i doczekałem się w końcu przeczytania i mam nadzieję, że się spodoba, bo nie ukrywam, że, że chciałabym kolejny taki super tytuł, który długo się zbiera i który jakby z każdym tomem um, jakby narasta mój zachwyt nad daną serią. To jest zawsze coś bardzo pozytywnego. Odłożymy to tutaj na troszeczkę e, z tyłu, żeby zdobiło e, tło. I co ciekawe, bo jest tutaj jednotomówka, której nie kupowałem. Dostałem karteczkę, o której powiem. Po prostu dziewczyna, która mi sprzedała te, te dwa tomiki Oblubienicy Czarnoksiężnika, ta, dodała tę jednotomówkę od waneko, o która, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia o czym jest, ale to nie jest istotne. Dała z dobroci serca, gdyż nie potrzebowała jej, a miała, dostała ją na, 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 z jakiejś okazji jako prezent, dlatego też uznała, że, że mi przekaże i, i może się przyda. Mm, Ale z pewnością sobie to przeczytam. Także bardzo miły gest, za co dziękuję tej osobie tutaj po prostu na tym materiale, gdyż jeżeli, jeżeli znacie ten tytuł, to możecie dać znać, co o nim sądzicie, bo szczerze powiedziawszy, ja nawet nie miałem pojęcia, że ten tytuł, jakiś, jakikolwiek ten tytuł, co to jest w ogóle, Forest of, Forest of, of Lore. Nie wiedziałem, że coś takiego w Polsce wyszło. Po prostu nie wiedziałem. To jest... W którym roku to zostało wydane? Pewnie jakiś dwa tysiące siódmy lub coś takiego. Dlatego pewnie nie, nie mam pojęcia o istnieniu tego tytułu. No, mniejsza z to, mniejsza o to, ale no, jak mniej, mniej więcej śledziłem kiedyś, śledzę nadal, jeżeli chodzi o wydawanie tomów na polskim rynku, to Nie wiedziałem, że coś takiego istnieje w ogóle, po prostu. Nie, nie tylko na Polsce, w Polsce, ale również po prostu, że istnieje taki tytuł. Na to mi, miły, miły dodatek, bardzo jeszcze raz dziękuję, że, że coś takiego zostało dodane i z pewnością przeczytam i dam wam znać na Facebooku, link w opisie, jak w końcu to, z czym to się je. No jak przeczytam sobie jakąś mangę, to zazwyczaj coś tam napiszę o tym. I przechodzimy do głównego dania. Nie będę ukrywał, że główne danie jest dość monotematyczne. Też troszeczkę otwarte, gdyż no, to mi parę miesięcy leżało. Tak wam powiem, parę miesięcy mi ta paczka leżała. I po prostu nie żeby przeczytać, tylko sprawdzić, czy niepotrzebna jest reklamacja. Bo już tak leży sobie ten miesiąc, takich kurna, no nie, nie mam jak tego nagrać. I, i po prostu sprawdziłem, czy wszystko gra i dźwięczy. Dlatego też tutaj teraz odpakuję jakby i pokażę wam. Nic nie trzeba było zwracać, także leżało, leżało i się w końcu doczekało unboxingu. A co tu takiego się znajduje? Karton. I dobranoc punpunie. Oyasumi punpun. Czemu tak? Dodano mi bonusowa folia bąbelkowa. Druga bonusowa folia bąbelkowa. I o tym tytule ja już w paru materiałach się rozwodziłem. Pierwszy tom Oyasumi Punpuna spodobał mi się. Był dobry. Ale nie było czuć tego czegoś, tego, takiej magii tego tytułu, który powiedział mi: kupuj mnie, ja chcę tutaj być na twojej półeczce. Drugi tom to zrobił. Drugi tom, to jest powiększone, wydaje mi się, podobnie jak eden wydanie, dwa w jednym. Drugi tom mi to powiedział i przekonał mnie do siebie, że, że warto po prostu go kupować. Mamy tu do czynienia z... Kurde, ale to zapakowali. Z trzema tomiszczami. Ja chyba się nadziałem na pewno pewien kłopot. Zobaczymy, czy się uda go rozwiązać. Zaraz jak wam pokażę, to opowiem, o co chodzi. No, w drugim tomie jakby akcja się dużo bardziej zagęszcza i przede wszystkim bohaterowie się rozwijają, którzy tworzą tą serię. Przede wszystkim bohaterowie tworzą tą serię. I, i to w drugim tomie jest po prostu fantastycznie nakreślone, tak zrobione, że ja po prostu ubóstwiam ten tytuł już po drugim tomie, powiększonym, ale no to wiadomo. Eee, Okej.
To nie chce stać. Czemu nie chce stać? Tego nie wiem. I tutaj z Oyasumi Punpunem tak samo można powiedzieć, kurna, no to nie stanie, nieważne. E, tak samo można powiedzieć z Edenem, z, po prostu z tymi twardymi wydaniami jest taki problem, że no jak chcesz, to musisz kupować na bieżąco, gdyż ich praktycznie w ogóle nie drukują. Co mnie troszeczkę dziwi z tego względu, że zapotrzebowanie na to po prostu na rynku jest dużo większe i składając większe zamówienia, no tam nie wchodząc w szczegóły finansowe, no ale limitowana edycja, rozumiem, ale jak jest większe zapotrzebowanie na rynku, to czemu nie zrobić tego więcej? Tego troszeczkę nie rozumiem. Będą problemy, jeżeli chodzi o dostanie tego szóstego tomu, czy też siódmego. Ja już jestem teraz tego w pełni świadom. Ale no, trzeba będzie jakoś tam doczłapać i zdobyć ten szósty, siódmy tom, jeżeli chodzi o Dobranoc Punpunie, bo na chwilę obecną, jak to widzicie, to już wyszły te tomy i, i ich po prostu szóstego na pewno, siódmy może jeszcze jest, tomu po prostu nie ma w twardej oprawie, także czy kiedyś skompletuję to? No zobaczymy. Nie, nie szczerze powiedziawszy, nie chce mi się z, zbierać miękkiej oprawy, jeżeli już zbierałem w twardej. To jest w pewien sposób gapiostwo z tego względu, że, że kiedyś tego unboxingu dużo wcześniej nie zrobiłem, ale nie uważam, że, że coś takiego... To jest, czy to też w preorderach zamawianie tylko i wyłącznie, czy po prostu bardzo mały nakład jest zrobiony. Uważam, że to jest błędne spojrzenie wydawnictw, jeżeli chodzi o nasz rynek i to, ja nie wiem, czy to jest ukrócone jakoś, ja nie, nie rozumiem. Jeżeli chodzi o te twarde oprawy. A ja, no tak jak mówiłem, bardziej, bardziej już lubię te, te twarde oprawy, dlatego też ten, ten problem u mnie istnieje. A nie jestem taką osobą, jak mi dłużej oglądacie, która dostaje coś, czyta, odkłada na półkę. Ja Pandory Hearts, pierwszej mangi skompletowanej, pierwszej mangi, którą czytałem w formie fizycznej, jeszcze nie przeczytałem, także jakby to jest ten problem u mnie. I ten problem ukazuje się dobitnie, jeżeli chodzi o kompletowanie mang w twardej oprawie. No nie da się, nie da się, bo ja musiałbym kupować, nie czytać, leżeć, to musiałoby tak jak leżały te, te mangi, jeżeli chodzi o to, żeby je tutaj na odcinku odpakować. Tego nie zauważyłem. Ja, no, sami mogliście zauważyć, że, że nie odpakowałem całkowicie tego wcześniej. No trzeci tom ma po prostu wadę. Taką.
No trudno, no to już z tym nic nie zrobię, za duży okres, żeby to jakkolwiek zwracać. No to też, wiecie, jak to, to wygląda też tak, że ym, jeżeli zejdą jakieś dobre, dobrze wyglądające twarde oprawy, to później wrzucają te, nazwijmy to outlety, po prostu do zamówienia, bo parę sztuk zostało po prostu gorzej wyglądających i, i, i po prostu no dodałem do zamówienia i tak to wygląda. Nie ma co się nad tym rozwodzić. To jedynie co jeszcze powiem, to też często mówię, jakby zagraniczne wersje okładek Dobranoc Punpunie są ładniejsze. Po prostu są ładniejsze. Tutaj jest postawiony mocno na prostotę i ta prostota jakoś mnie bardzo nie, nie, nie przekonuje do siebie, tak jak te właśnie zagraniczne okładki, które wyglądają po prostu dużo lepiej ozdobione. Po prostu ciekawiej wyglądają. Tutaj jest, jeżeli chodzi o grzbiety, to moim zdaniem wygląda to lepiej niż u Edena. Możecie sobie porównać, dać znać w opisie. Jednakże uf, to jest mniej więcej takie same. Czasami bywa różnie, więc to też, to też jest, mam wrażenie, że pewien mankament, że, że te formaty są różne na polskim rynku wydawniczym. Rozumiem, że można chcieć się wyróżnić, ale jakby na półce to później tak wygląda. Uuu, uuu. Też nieciekawie, nieciekawie, jeżeli chodzi o to. Można by się z tym jak najbardziej dogadać pomiędzy wydawnictwami, ale to, to nie, nie, nie tworzę tych wydawnictw. Mogę sobie jedynie co tak troszeczkę ponarzekać, bo to nie jest jakiś duży, duży mankament, ale jednak w oczy kole czasami. I moim zdaniem troszeczkę wygląda oyasumi punpun lepiej, jeżeli chodzi o grzbiety. Natomiast no, okładkę tutaj z przodu, no to zdecydowanie Eden, no bo tutaj jest kolorek, napis i, i jeden z głównych bohaterów. Gdyż yy, bohaterowie wyglądają w taki zabawny sposób tej historii. I to jest wszystko, co ja mam tutaj do zaprezentowania, jeżeli chodzi o ten unboxing. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, do, kiedy dokładnie się on o, opublikuje. Zatem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego unboxingu. Dajcie łapkę w górę, jeżeli się podobało, subskrypcję, żeby zostać po więcej, bo będzie z pewnością więcej unboxingów. Chociażby, żeby jakkolwiek zdobyć te, tego dobranoc punpunie w twardej oprawie. To będzie wyzwanie. Oj, będzie. Ale zobaczymy i też trzeba sprawdzić szybciutko tego Edena, żeby przetestować, czy, czy, czy chcę go zbierać, żeby dorwać te twarde oprawy, bo jest z tym problem. Troszeczkę ponarzekałem sobie w tym unboxingu, ale no czasem trzeba. Uważam, że to jest pewien mankament na, na polskim rynku wydawniczym, który można by w łatwy sposób rozwiązać. Ale wygląda to jak wygląda. Ja się z Wami żegnam, zapraszam do innych materiałów i do zobaczenia też w innych materiałach. Pa, pa!